Moi drodzy, dziękuję bardzo za zaproszenie. Gratuluję organizatorom tak jubileuszowej sesji, takiej wytrwałości w dążeniu do prawdy Bożej o rodzinie. No to jest wielkie dzieło księdza Andrzeja, naprawdę wiekopomne. Zapisze się złotymi zgłoskami w historii i Wydziału Teologicznego, jak i również Zgromadzenia. Co prawda te 20 lat temu tu sala pękała w szwach, teraz jest już tylko sama elita, ale cieszymy się i jesteśmy mocni duchem. Tak, temat mojego wystąpienia ma kształt pytania dotyczący właśnie wartości encykliki Jana Pawła II, a zasadniczo ludzkiego życia. Takie wprowadzenie historyczne do tego mego wykładu, do tej naszej konferencji, do naszej sympozjum zrobił ksiądz biskup podczas homilii, wspominając te tło historyczne, jak to było właśnie z pisaniem tej encykliki Jana Pawła II Evangelium Vitae i z tymi wielkimi konferencjami ONZ-owskimi, które się wówczas odbywały i które miały na celu pewne przekształcenie świata, narzucenie pewnych nowych norm, wyznaczenie pewnych nowych celów. No tak można powiedzieć, że te wielkie konferencje zasadniczo nie udały się. Tak. Nie osiągnięto tych zakładanych celów bezpośrednio, nowych norm takich narzuconych światu nie zrobiono. Na pewno była to zasługa Jana Pawła II i tej całej ekipy, która razem z nim współpracowała, i niektórzy z nas starsi są świadkami tych wydarzeń, bo wtedy w Łomiankach też braliśmy czynny udział w tych pracach. Jakiś tam mały przycinek dokładaliśmy, tu ksiądz Andrzej, ksiądz Szewczyk, obecny na sali ksiądz Kurek gdzieś tu jest, prawda, ci, co byli związani z Łomiankami, ale na pewno więcej jest tych osób, które pamiętają to i w jakiś sposób brały udział w tych różnych wydarzeniach. Może celów bezpośrednio te konferencje nie osiągnęły, ale ci ludzie, którzy uważali, że trzeba zmienić historię świata i przeciwstawiać się życiu, postanowili działać inną drogą, jakby oddolnie, poprzez pieniądze i organizacje pozarządowe.
No i to niestety im się do tej pory udawało, prawda? Bo żeby dostać pomoc, no trzeba było podpisać cyrograf, tak ze strony tych funduszy ze Stanów Zjednoczonych, jak tych funduszy europejskich czy norweskich. Wszędzie tam trzeba podpisać deklarację właśnie, że no tak bardzo zawiła ta deklaracja jest, ale ostatecznie jest to przeciwko życiu taka deklaracja, że musimy wykazać pewne sukcesy właśnie w tym względzie i zobowiązać się do przestrzegania pewnych zasad. No, aż do tej pory, aż do prezydenta Trumpa, który nagle jednym stryknięciem, no to przynajmniej w Stanach to zmienił. No zobaczymy, czy to się uda, prawda? I czy też pójdzie na resztę świata, na Europę, na Polskę, czy rzeczywiście coś zatrybi, tak można powiedzieć, i będzie odwrót od tych ideologii niszczących życie właśnie, tej ideologii LGBT, od transhumanizmu, od wokizmu, od tych różnych ideologii, które przeciwstawiają się życiu. Kiedy Jan Paweł II pisał tę encyklikę, no, byliśmy na początku drogi, którą nazywamy postmodernizmem. Już dzisiaj nawet nie mówimy o postmodernizmie, bo gdzieś dalej zaszliśmy. Ale niewątpliwie sama encyklika Evangelium Vitae jest takim proroczym dokumentem ostrzegającym bardzo głośno przed zagrożeniami ludzkiego życia. Więc na ten temat na pewno w naszych środowiskach polskich, kościelnych dużo na ten temat mówiliśmy, napisaliśmy, no i staraliśmy się coś robić. Może nie wszystko nam wychodziło i nie zawsze te sukcesy były takie widoczne. I to moje wystąpienie będzie takim pewnym małym, syntetycznym przypomnieniem tego, co już to zostało wielokrotnie powiedziane. Może jakieś nowe rzeczy się pojawią. Mam tu kilka stron takiego schematu, ale pewno go nie wyczerpiemy. Więc jeżeli chodzi o te rzeczy podstawowe, które Jan Paweł II przedstawił w swojej encyklice Evangelium Vitae, to jest to, że życie ludzkie pochodzi od Boga. Bóg jest źródłem życia. Ludzkie życie jest święte. Właśnie, bo Bóg daje człowiekowi w sposób szczególny to życie. Bóg jest dawcą w ogóle wszelkiego życia, jakie istnieje we wszechświecie, ale życie ludzkie jest wyjątkowe, niepowtarzalne. Dzięki temu też człowiek posiada godność osoby, ma niezbywalną godność, wartość, której nikt nie może nas pozbawić. Właśnie Godność życia, świętość życia pochodzi od samego Boga. Bóg jest tą świętością, Bóg jest życiem, On dzieli się z nami owym życiem, no i składa w nasze ludzkie ręce odpowiedzialność za nasze życie i za życie naszych braci i sióstr. Właśnie to życie ludzkie jest wyjątkowe ze względu na to, że ma charakter osobowy i że ma charakter duchowy. Właśnie, bo człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Z tego wynika taki obowiązek ochrony życia od naturalnej śmierci aż do jego naturalnego końca. Całe życie objęte jest taką ochroną. Powinniśmy dbać o to życie ze względu na nową godność, na nowe pochodzenie od Boga, na tę wyjątkowość. Dlatego Jan Paweł II sprzeciwiał się aborcji i eutanazji. Te zjawiska są wyraźnie potępione przez Jana Pawła II, przez Kościół. No, Jan Paweł II przypomina, że ludzkie życie nie należy do nikogo z ludzi, ani do nas samych, ani do rodziców, ani do kobiety, ani do lekarzy, ale należy tylko i wyłącznie do samego Boga. On jest Panem naszego życia. On nam to życie daje i On je na koniec też jakoś zabiera, ale nie zabiera go likwidując, anihilując to życie, tylko zabiera człowieka do siebie, włącza w pełnię życia wiecznego, które jest w nim. Więc nie jest dopuszczalne, nie jest możliwe ograniczenie, pozbawienie życia ludzkiego w jakiejkolwiek formie od jej początku aż do naturalnego końca, do naturalnej śmierci. To są takie pryncypialne zasady, niepodważalne, które powinniśmy w sposób absolutny bronić. Nie tylko te dwa momenty są ważne, jeżeli chodzi o obronę ludzkiego życia. Nie tylko początek i koniec, które są takimi najwrażliwszymi momentami w ludzkim życiu, kiedy człowiek staje się, jest jakby bezradny, bo jako poczęty człowiek jeszcze w łonie matki w ogóle nie możemy nic zrobić. Podobnie jak człowiek umierający, zmierzający bezpośrednio ku śmierci też nie może nic zrobić. Zależni jesteśmy od innych. I dlatego wymaga to takiej bezpośredniej, absolutnej ochrony. Ale wartość życia jest ważna na każdym etapie, od poczęcia aż do śmierci, a więc Trzeba chronić ludzkie życie i troszczyć o to życie także przez cały czas, a szczególnie wtedy, kiedy odczuwamy jakąś słabość, chorobę, starość. W każdym etapie życia człowiek jest ważny i zasługuje na szacunek. Tu jest cała masa różnych zagrożeń pojawiających się przeciwko ludzkiemu życiu, począwszy od niewłaściwej jakiejś diety, używek, uzależnień, handlu ludźmi, wykorzystania drugiego człowieka, ale także poprzez wojnę. No, więc całe życie ludzkie powinno być otoczone chorobą, troską i zawsze człowiek powinien być właśnie naznaczony tą ochroną i troską. No tutaj, jak będę tam dalej jeszcze mówił o tych niebezpieczeństwach, mamy taki punkt styczny z tymi naszymi nieprzyjaciółmi czy wrogami ludzkiego życia, którzy mówią, że no zasadniczo życie ludzkie trzeba chronić, ale trzeba dbać o jakość ludzkiego życia. Właśnie i to nie każde życie jest tak samo wartościowe, tylko te życie, które jest no, takie jakościowo ważne. Właśnie, więc trzeba dbać o tą jakość ludzkiego życia. No, my się tak zasadniczo zgadzamy, że trzeba dbać o jakość ludzkiego życia. Nie jesteśmy przeciwko poniżaniu człowieka, ale ta jakość ludzkiego życia nie zmniejsza godności człowieka, ani ludzkiego życia. Właśnie trzeba. I tu będzie cała masa różnych takich przypadków szczególnych. Właśnie chyba taki przypadek szczególny w tej chwili mamy. Tak może on trochę kontrowersyjny jest, ale związany z tą wojną na Ukrainie. Prawda? Papież Franciszek od początku konfliktu wołał o zaprzestanie wojny, o zaprzestanie zabijania ludzi. Mówił to bardzo wyraźnym głosem. Może my tu w Polsce czy na Ukrainie się buntowaliśmy przeciwko takiemu apelowi, no ale gdy przyszedł teraz prezydent Trump i mówi, że i mówi <laughs> tak samo, i mówi, że ma możliwości zatrzymania wojny, prawda? I mówi, że zatrzyma wojnę, to co robi Unia Europejska? Mówi nie, musimy się bić dalej, to tak zwany sprawiedliwy pokój. Ale to nie jest sprawiedliwy pokój, tylko to jest wojna o pieniądze. My musimy dostać nasze pieniądze. Życie ludzkie nie jest ważne, pieniądz jest ważniejszy. Więc no, to jest dylemat, prawda? Czy warto bronić ludzkiego życia? Właśnie, zatrzymać zabijanie? No, Duży dylemat jest, ale chyba ten pokój jest ważniejszy. Dobra, nie będę więcej tego rozwijał, bo to jest sprawa już bardziej polityczna, ale opiera się na podstawowych zasadach moralnych dotyczących obrony ludzkiego życia. Więc jest ochrona ludzkiego życia, odpowiedzialność za życie spoczywa na każdym człowieku. Więc szczególnie na tych, którzy mają władzę we społeczeństwie, za tych, którzy odpowiadają za społeczeństwo, to na nich spoczywa ten obowiązek stworzenia odpowiednich warunków, które sprzyjają ochronie życia. Właśnie stworzenie takich warunków, aby to życie chronić i uczynić je godniejszym, no, aby człowiek mógł się w każdej sytuacji rozwijać. No tu znowu dochodzimy do takich jakichś absurdów, o których mówił wiceprezydent Vance, znowu wchodzę w politykę, podczas tej monachijskiej konferencji o bezpieczeństwie, kiedy mówił o myśl o zbrodni, że można aresztować człowieka za to, że w ciszy modli się o ochronę ludzkiego życia. Więc no nie wiem, to chyba wszyscy byśmy poszli do więzienia za myśl o zbrodnię o ochronę ludzkiego życia. Strach pomyśleć, prawda? A już za słowa, które wypowiadamy, nie wiem, nagrywają wszystko to na żywo nawet leci, tak? Strach się bać. No i jeszcze jeden punkt z tych wartości właśnie przypomnianych przez Jana Pawła II, to jest znaczenie duchowe życia. Bóg posiada życie duchowe, jest czystym duchem, to jest czyste życie, głęboki sens duchowy życia ludzkiego, który właśnie polega na uczestnictwie w tym duchowym życiu samego Boga. I to jest powołanie człowieka do wieczności, do pełni życia, że to nasze życie ludzkie przekracza te granice egzystencjalne, biologiczne i że my otwieramy się na pełnię życia, która jest w Bogu. Jan Paweł II przypominał także o takim konflikcie, no chyba może i odwiecznym, właśnie pomiędzy kulturą życia i kulturą śmierci. Właśnie Pan Bóg stwarza człowieka do życia. Nie wiem, ile mam czasu. A przy tej kulturze życia przeciwstawia się kultura śmierci. I ta kultura śmierci w tej chwili odnosi niezwykłe sukcesy, okazując swoją siłę. Właśnie to ma wiele różnych przejawów ta kultura śmierci. To jest taka dehumanizacja społeczeństwa, Więc kiedy ludzkie życie nie jest chronione, nie ma zabezpieczenia prawnego, moralnego, no to to życie ludzkie no, traci swoją jakby wartość społeczną, tracimy szacunek dla godności każdego człowieka. No i to prowadzi do uprzedmiotowienia człowieka, do dehumanizacji. Są ludzie postrzegani bardziej jako środki do celu niż jako istoty, które posiadają niezbywalną wartość. Poza tym następuje taki rozpad więzi społecznej, kiedy brak ochrony życia osłabia fundamenty społeczeństwa, przede wszystkim ten fundament rodziny, rodziny, która jest podstawową komórką społeczną. Właśnie to rodzina traci tą swoją rolę jako tego miejsca ochrony i pielęgnacji życia. W ogóle może przestajemy być jakąś rodziną, ta rodzina jakoś rozpływa się, ginie. Właśnie i te życie ludzkie no, w tej rodzinie no, nie ma takiej wartości, nie ma tej ochrony wystarczającej. Co prawda każdy człowiek ma prawo do samorozwoju, do samookreślenia, do wyboru własnej drogi życiowej. Posiadamy pewną wolność, no ale w tej wolności też musi być pewna granica, nie możemy rozwijać się kosztem drugiego człowieka. Właśnie dzisiaj ta wolność osobista, ona postawiona jest na pierwszym miejscu, bez tego odniesienia do innych, właśnie kosztem innych. Ta kultura śmierci jest tak promowana, co prawda ona sama siebie nie nazywa kulturą śmierci, właśnie, ale to jest związane z indywidualizmem, z rozwojem wolności, ale właśnie poprzez tę praktykę i narzucanie pewnych zjawisk takich, które stają się jakby prawem do aborcji, prawem do eutanazji, prawem do przemocy wobec życia, no to wtedy widzimy, jak ta kultura śmierci się rozwija, jak mocno ona tu się zakorzenia wokół nas. Poza tym w tym myśleniu współczesnym, w tych filozofiach współczesnych brakuje jakichś autorytetów, brakuje też jakiegoś stałego punktu odniesienia. Widzimy pewną płynność tożsamości, daleko idący relatywizm, a to prowadzi do erozji wartości moralnych. Nie ma zasadniczo jakichś wartości moralnych. Są jakieś paradygmaty, wzorce do postępowania, ale One są amoralne, właśnie przynajmniej w znaczeniu chrześcijańskim. Te normy etyczne stają się relatywne, przestają być postrzegane jako wartość absolutna. Jest niby ochrona życia właśnie, bo planeta płonie, tu wartość życia robaków, roślin, ptaków, tu na równi z człowiekiem jest postawiona. No i trzeba chronić tą ziemię, która płonie, a kosztem samego człowieka, największym wrogiem zasadniczo tej ziemi i tego życia na ziemi, to jest sam człowiek, to jest ta właśnie ten antropocen, tak, ta epoka, w której żyjemy, jest niszcząca dla ziemi, dla życia, prawda, i tu trzeba ograniczyć ilość ludzi na ziemi, bo to wszystko jest przeciwko samemu życiu, które jest na ziemi. To jest jakiś taki pewien absurd zapętlający się, w którym popadliśmy i z którego no, tak nie bardzo widać jakieś wyjście czy rozwiązanie. Więc nie ma jednoznacznych kryteriów dobra i zła w tym współczesnym świecie. Wszystko jest relatywne. Wartość życia nie jest określona przez uniwersalne zasady, ale przez pewne subiektywne odczucia, przez kontekst społeczny, kontekst sytuacyjny, przez jakieś osiągane cele i to często ekonomiczne. No i to wszystko prowadzi do bardzo poważnego nieporządku, przed którym Jan Paweł II nas ostrzegał. No ale to już widzę, że 2 minuty i kończymy. Tak się rozgadałem, mógłbym mówić jeszcze więcej, prawda? Zagrożenia dla demokracji, dla praw człowieka, no i są tak zwane psychologiczne i duchowe skutki właśnie, które prowadzą do poważnych zniszczeń takich społecznych. Jakieś może kilka punktów alternatywy rozwiązania, więc to jest propozycja szacunku dla życia od poczęcia naturalnej śmierci, wspieranie rodziny jako podstawowej instytucji, edukacja pro-life, opieka nad chorymi i starszymi, a także zaangażowanie społeczne i polityczne na rzecz życia, a także promowanie wartości duchowych. To są takie punkty programu pozytywnego, który proponuje Jan Paweł II dla nas, abyśmy nie zatracili najważniejszej wartości życia, które pochodzi od samego Boga. Dziękuję za uwagę.